Już wstałeś? Obudziła mnie futrzasta piękność. Pocałowałem ją przez sen i dostałem w twarz. Kto ona, gdzie ona? Kto? Gdzie? Jak? Podrapała? A gdzie? Pokaż. Tu. Gdzie jeszcze? Tutaj. I gdzie jeszcze? Podrapała. Kawa, olej to. Igor Igor kawa. Matki i córki. Odcinek dwunasty. Maszka, maszka, ty co, Masza, no co ty, staruszko? Zwariowałaś. 17... Masz 17 kocich I lat człowieka. i 119 ludzkich. Ale czym cię zdał się ten koc? Po no, co ci ten koc? Tak? Cześć, Igor, jak się masz? Привет. Cześć. Dobrze. Sprawdzam, jak się czujesz. Dobrze. Właściwie świetnie. Nie potrzebujesz czegoś? Mogę kupić ci warzywa. Mówiłaś też, że kończy ci się kawa. Nie, wszystko mam. Dziękuję. Nie trzeba. Przepraszam, muszę nakarmić maszkę. Pa. Można, doktorze Dulit? Tak, proszę. Przyniosłam panu kawę. Dziękuję. Bezlitosny dla tłuszczu, łagodny dla dłoni. Próbowałem już solo, ale to na nic. Podobno na plamy dobrze działa detergent. Kto tak twierdzi? Anton? To działa tylko na świeże plamy, zresztą nie zawsze. Mogę to panu uprać. Nie, będzie mi niezręcznie. Dlaczego? To przecież nie skarpetki. Zresztą i tak będę dziś robić pranie. Dobrze, dziękuję. W razie czego lubię mleczną czekoladę z orzechami. No, no, a, ty, a więc ty, stąd no. ta plama. Cześć. Chcesz? Na ile co w życiu jadłem? Uważaj, bo powiem to twojej mamie i się obrazi. Słuchaj, u Miałbyś może zapasowy kittel? A co z twoim? No widzisz, ktoś mi go poplamił keczupem. Marina obiecała, że go upierze. A drugi mam całkiem pomiędzy. Skarpetki też ci pierze? Tylko jedno ci w głowie. Dasz mi kitel, czy nie? Marina chce ci zaimponować całą tą troską. Kochałeś się już kiedyś w recepcji? Idź do diabła. Dam ci ten kitel. Nawet pożartować nie można. Cześć! Jak? Widzę, że kiepsko. Po prostu czyszczę pamięć na komputerze. Naprawdę, Igor, wszystko dobrze. Tak. Nie ruszę się stąd, dopóki nie poznam wszystkich szczegółów. Również tych pikantnych. Blin. Niech to. Blin. No blin. A niech to. Co? Co? Patrz. Dyraczka. Dziura. O Boże Anton. O Boże, Anton. Ja nadzieję, że Obyś sobie poradził. Powodzę. Nie, nie pomożesz mi? Słuchaj, Już od miesiąca pomaga, masz oderwaną ja. kieszeń. A przejmujesz się dziurką? Nudzi ci się? Mam kredki i kolorowankę. Chcesz? Koniecznie. Pewnie, a panu Igorowi pomogłaś. Znasz to. Igor Jego akurat szanuję jako kolegę z pracy. A ludziom, których szanuję, jestem gotowa pomóc. Niestety. Marina naprawdę traktuje cię jak kolegę z pracy. Bingo, jak się zorientowałeś? Nijak, po prostu ją zapytałem. Zgłupiałeś? Spokojnie, teraz przynajmniej wiesz na czym stoisz. Choć, z Mariną mógłbyś naprawdę zacząć od nowa. Lub przynajmniej spróbować. Anton, to moja koleżanka z pracy i tyle. Idiota. Mam już dość patrzenia, jak zadręczasz się sytuacją z Nataszą. Skończyłeś? Uparłeś się, żeby ją odzyskać, a trzeba zacząć od nowa. Na przykład z Mariną. Sam mówiłeś, że jej się nie podoba. Czyli gdybyś się podobał, daj spokój. Chcesz? Nie. Nie, objadłem się hot dogami. Po prostu przyśnił mi się sen. I, I był to... tam Igor. Mm, Nie brzmi w. obiecująco. My tam byliśmy. W... Mieście z nim byli. No, byli byliśmy tam nadzy. No wiesz. No, wiesz. Mm. W... wiesz? O, o, Boże Jezu, uprawiałam seks. Seks z kim? Z, kim? z Igorem. Rozumiem. Po prostu bawi mnie, że nie możesz połączyć w jednym zdaniu słów seks i igor. Rozumiem. To po prostu hormony. Tak bywa w tym miesiącu ciąży. Taką sroki chcieć seksa, ja Ale no, nie Nie rozumiem, przecież to straszne. A potrzebujesz tylko seksu, czy może czegoś więcej? Nie. Nie. Ostatnio jest taki łagodny i troskliwy. Zawsze przyjeżdża, kiedy poproszę. Już sama nie wiem. Musisz się z nim po prostu spotkać i pomówić o tym, czego naprawdę potrzebujesz. Wiesz? Maszka jest w rój. Chodzi mi o to, że to dobry powód, żeby odwiedzić Igora. Marina, tu masz kwit na olej rycynowy i jednorazowe rękawiczki. Jokonda znów ma zaparcia? Trzeba jej wymyślić sobie dietę. Wybacz, Antonowi jego głupie zachowanie. Straszny z niego plotkarz. w czuję się strasznego. To nic takiego. Zresztą nie powiedziałam mu całej prawdy. Panie Igorze, tak sobie myślę. Uważam, że jest pan interesującą osobą. Właściwie, czy nie chciałby się pan ze mną wybrać na kawę? Teraz? Teraz nie mogę. Mam sowę z zaparciami. Więc jutro. Tylko proszę sobie niczego nie myśleć. Rozumiem, że jest pan tuż po rozwodzie i nie szuka związku. Ja tak samo, więc... Po prostu byłoby mi miło napić się z panem kawy. Przepraszam, olej i rękawiczki, tak? Tak. Z chęcią napiję się z tobą kawy. Zreście. Dzień dobry. Nic się tu nie zmieniło. U siebie? Jest u siebie. Tuk tuk, tuk. Puk puk. A to kto Ludzi? Ja i kotka. Ja Cię wie Przyniosłam ci maszkę. Mam wrażenie, że zupełnie zwariowała na starość. Głucha i ślepa, marzą jej się romanse. Masz suwkę. Już się przyjrzymy tej rozpustnicy. Gorąco mi, zdejmę płaszcz. Jak się masz? Mamy teraz klimatyzację i nowy sprzęt, więc możemy się zajmować wszystkim od próchnicy po zapalenie żołądka. A co u ciebie? Rano wydawałaś się dość rozemocjonowana. Nic z tych rzeczy. Zaspałam do pracy i byłam spóźniona. To co robimy z maszką? Najpierw zrobimy USG. Jasne. Jasne. A potem możemy na tym stole. Co? Co z tobą? Gdzie Mówiłem, że trzeba jej podawać krople. Można Pewnie. Możemy spróbować zastrzyków z antybiotykiem. Wszystko dobrze? Tak, dobrze. Po prostu przypomniałam sobie, że zaplanowaliśmy na dziś próbny alarm przeciwpożarowy, a mnie nie ma w pracy. A ja nie na miejscu. A maszka? Potem po nią wpadnę. Już wiem. Chodzi mi tylko o seks. Dzień dobry, pani Natalio. Sławik, dzień dobry. Dobrze, Sławik, możesz już iść. Przekaż mamie, że byłeś dziś bardzo grzeczny. Nie zauważyłam. Wiem. Po prostu nie mogę się powstrzymać. Co oni do tego dodają? Jak myślisz? Co tam z Kotem? Zwykła ruja. Gdybym nie znał Nataszy. Nieważne. Co, mów. Nic takiego. Jak to nic? Nie, Chyba znów coś do mnie czuje. Skąd ten pomysł? No ona... Przyjechała tutaj i jakoś dziwnie się zachowywała. Zadawała pytania, patrzyła na mnie. Zadawała pytania. Kto by pomyślał? Igor, a co jeśli twoja była żona przywiozła ci kota, bo jesteś weterynarzem? A zadawanie pytań i patrzenie to zwykła rzecz. A może żałuje rozwodu, może czeka na mój ruch? Wiem, że go chcę. Chcę, żeby mnie całował i obejmował ze wszystkich sił. No i w czym problem? Igor Cię kocha, wystarczy, że kiwniesz palcem. Sama nie wiem. Ale to jakieś nienaturalne. W jakim sensie? W tym, że, no, jak, no, no, Chodzi ci, o to, że chce. mam sporo zachcianych. Przejdzie. Posprzątam bałagan na balkonie i zaraz mi przejdzie. Nie na balkonie tam kucia, Tak, kochanie, nie zaszkodzi zrobić porządków. Ale hormonów nie oszukasz. Przyszła właściciel kasowy. A gdzie jest pan Igor? Urwał się z powodów rodzinnych. Czyli co, poszedł do toalety? Poszedł pogodzić się z żoną. Co, zazdrosna? Zabawne. Szukałam po prostu normalnego współpracownika, ale najwyraźniej już poszedł do domu. Obejrzałem kotkę, a teraz chętnie bym zbadał ciebie. Rozbieraj się. Mogę wejść? Czy wolisz rozmawiać przez próg? Nie powinno się podawać kota przez próg. Wchodź. Wychodź biedactwo. Masz może wodę? W kuchni sam wiesz. Śmiało. Tak, w ogóle maszka ma słabe nerki. Trzeba ją obserwować. Co z nerkami? Jak mówiłem, ma słabe nerki, ale w jej wieku to normalne. A co z gruczołami mlekowymi? Ma ich tak dużo. Natasza. Widzę, że się stresujesz. W sumie to wiem, czemu przyjechałaś do kliniki. Naprawdę? Po prostu chciałaś mnie zobaczyć, a maszka była tylko wymówką. Boże, ile tych guzików. Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Czułem, że znów będziemy razem. Coś nie tak? Masza jakoś ucichła. Wszystko dobrze. Znów miał Igor, nie mogę. Przepraszam. Jak, chodzisz, Jak wolisz. Możemy sobie po prostu poleżeć, no, jeśli, jeśli chcesz. Chcę. I to bardzo. Ale chyba nie mogę. Igor, to wszystko hormony. Potrzebuję teraz czułości, i ciepła, Twoich objęć. Wiem, że możesz mi to dać. Ja i... Ale jutro obudzę się i zacznę planować swoje samotne życie. A ty wciąż będziesz bujał w obłokach. No co? Ty? Może nie będę. Nie okłamuj się, proszę. Wiem, co do mnie czujesz i nie chcę cię wykorzystywać. Więc. To wszystko hormony, tak? Tak. Przepraszam. то ничего. Добре тебя понимаю. Вроде бы солнце светит, Зеленью пышет сад. Пренебрегая этим, болью стучит сердце в то, Ты не грусти, время лечит. Все как один твердят. Холодно, но эти плечи тепла твоих рук не хотят. Забудь моих, ты откровений свет. Найди того. Лишь надеждой жить и Верой. Прости, что я мог лишь надеждой жить и Верой. Снова суба повернулась, Да так, что не хочется жить, Но пальцев струна коснулась. И вновь продолжаю я плыть Пусть хоть снесет течение Выкинет пусть водопад Значит, предназначение Я не сверну назад Доброе утро! День добрый! Здравствуйте, Игорь! День добрый, пане Игорю! Прекрати, но плама не сошла Ничего страшного Nasz pochodź... Nasze wyjście jest nadal aktualne? Nie, przepraszam, mam sporo pracy. W następnych odcinkach mógłbyś kiedyś kupić coś za własne pieniądze, a nie matki. Jeśli zechce, zarobię na ten szybkowar jeszcze dziś. Zbieraj się. Kiedy zamieszkamy razem, nie będziesz piła tego sypu. Szkoła numer 4 nauczycielka francuskiego zasnęła pijana na lekcji, prosimy o interwencję. Rano przyszło na pocztę ministerstwa. Po pracy jedzie na randkę. To Marina, a kto? Ale wina nie piłam, przysięgam. To czyś głupi dowcip. Poważnie? Mam zwolnić niewinną osobę? Tak, i najlepiej z datą wsteczną. Nie chcę przeszkadzać. Marina wybierała się na randkę. Właśnie na niej jestem.